Cześć! Teraz opowiem Wam o tym, jak rośliny wpływają na świadomość. DMT. Dimetylo... Tryptofan. Zapomniałem nazwy, ale skrót jest DMT. Molekuła duszy. Tajemnica naszej duszy, naszej świadomości. Interesowało mnie, jak to historycznie faraonowie, kapłani posiadali wiedzę na temat roślin, ziół, które powodują w ludziach zmiany świadomości, odczucia łączności ze wszechświatem, z samym sobą, poprzez pewne otwarcie pewnych zmysłów, które na co dzień są nieaktywne. To tak można wytłumaczyć, jak działa ten związek. Otwierają się zmysły i człowiek ma lepszy wgląd w siebie, w lepszą sytuację, widzi więcej. No właśnie, każda kultura miała własne rośliny. Skandynawowie, Słowianie, Hindusi, Żydzi, Sumerowie. Każda roślina zawierała pewną informację. I co się okazuje, dawniej nie było analiz laboratoryjnych, a w dzisiejszych czasach potwierdzają się analizy związków, które zawierają DMT. Czyli wynika z tego, że dawniej kapłani, magowie mieli większy wgląd i wiedzę niż dzisiejsze laboratoria. Przykładem jest budowa piramid. Więc jaką wiedzę inżynierską trzeba było posiąść, aby taką budowlę zbudować. Tak samo jest z uzdrawianiem i zażywaniem magicznych roślin.
Poszukiwałem tych roślin w internecie, osób, które mogłyby znać w książkach, w przyrodzie, z przekazów. No i uzyskałem odpowiedź, znalazłem odpowiedź, jakie rośliny zawierają tą substancję, która pozwala przenieść się w inną świadomość. Rośliny stricte terapeutyczne. Ayahuasca znana jest u Indian. Więc zapewne, jeśli jesteś na ścieżce rozwoju, to przyda ci się wiedza, jakie rośliny dostępne w Polsce i w Europie wytwarzają tą substancję. Odmienna świadomość. Po co to robić? Po co zażywać rośliny magiczne? Programy, nakazy, obowiązki, nawyki, ego. To te hasła, to te etykiety, które mogą być zmienione po zażyciu magicznych roślin. Grzybki halucynogenki. <laughs> Niedługo będzie czas grzybowy. Kto z was lubi chodzić po lesie i zbierać grzyby? Te jadalne? A może znajdziecie w lesie magiczne grzyby, które zmieniają waszą świadomość? Ugotujecie magiczny wywar, który będzie przypominał, jak w bajce gumisiów. Nada wam ponadludzką moc. Tajemniczy eliksir. Gumisiowy eliksir, który doda wam więcej siły, wglądu w siebie, spokoju wewnętrznego, rozwiązywania problemów, sytuacji. To właśnie te rośliny pomagają w tym. I jak zainteresowania tymi roślinami wpływają na to, co możesz z nich mieć. Dlatego polecam po prostu korzystanie dogłębne, odczuwanie roślin magicznych. Rośliny magiczne. Napić się magicznego napoju, który spowoduje to, że zmienimy swoją czasoprzestrzeń. Będziemy mieli lepszy wgląd w siebie. Rozwój, empatia, udoskonalanie, szczęście, przewidywanie. Zapraszam na wędrówkę Twojej duszy i Twojej świadomości. Korzystaj z magicznych napoi. Flora Bakter. Pozdrawiam.